Hejka, kolejny dzionek i zaczynamy go od czego? Od wysikania się. O, poczty będę przyszedł. Maleńko, czekaj. Zaprosimy cię do środka.
Limser.
Sogtagi.
Raj. Ona się Raj? Raj Chwato się nazywa. Spoko. A, poznaj, zaprzecz, plotkuj, hipnotyczne spojrzenie. To będzie nasz pierwszy wyczyn tego dnia.
No.
Ah.
A, nie wie co robić.
Uh. Huh?
Więc przyjaźnie poznamy ją. Jakiś dzieciak tu biegnie.
Cargo Ozama,
Babipso.
Warp. Yeli Twaza.
Shagala, Simkadidu.
Deskama Chaj.
Wyproś, stworzyć grupę, wyproś wszystkich.
Zushi.
Kurgle, Zamwami Ziva Popsu, Herba Sipto Wamazi.
Wredny. Nie będziemy dla niej wredni. Będziemy przyjaźni.
Welki.
Jak wampiry.
Benzi Chipnalubel.
Ja tylko na podryw zapytaj.
As a Zeb.
Pochwalimy osobowość.
Quasi?
Divanu Shamu Bazibo.
Elgo Bobo Nev. Ezeli Nafi. Zash.
Super.
Nawadu.
Uni.
Klepiecie tam pewnie konia. To <coughs> specjalne poczucie humoru. Zgodny dowcip może?
Sahami.
Uuu.
Oh.
C C,
Uh.
Nie ma poczucia humoru.
Bessanek,
Dobra, to
What? What?
Elwab.
przeprosimy.
Liz.
Bo jest sztywna jak,
Marno Zarpsa.
jak coś dużego.
Jalab, Jalab, Digeb.
Przyjaźnie zahipnotyzujemy oraz romantycznie poflirtujemy.
<laughs>
Chyba za wcześnie będzie na to, ale
Razo, uh.
Lurkin
może nie. Gadaj z nią. Gadaj z nią. Moja kariera zaczęła się dwa dni temu.
Bar, Nipsey Hubble,
Mm-hmm.
Już to śpiewam ostatnio chyba.
Zakapatig.
Poprawimy jej humor, bo listonosz ma smutno.
Warbla.
Blake Levizel.
Open Vav.
Ben.
No co ty, ja się dowiaduję, że Raj to listonosz?
Uh. Oh, <laughs> Kamashenda.
Spoko. Spoko. Zobaczyć.
Dezo.
Oj, nie mogę się chyba już.
Wimblo.
Lobni Pasi Patum, Saha? Zarg.
Okej, ja słyszę, że ktoś wiertarką tu wierci u nas w bloku, więc nie wiem, czy to będzie słychać, czy nie.
Ah, Nibla Fortuba Bagoo. Zelda. Isa Popsu, Evil Doob, Furka
Specjalnie wampirycznie, hipnotycznie spojrz na nią.
Watham Bird.
Raz. <laughs>
Ah.
Już da się wypić?
Evil.
Okej, jeszcze nie. Taka niedostępna jesteś?
Naughty.
Gossage.
Przeprosimy ją, będzie się zapać. Poznaj, poznaj, poznaj. Tam było poznaj.
Sipso Monoharn.
A niektóre interakcje znikają po wykonaniu jak...
Ebo. Ah.
Co ja zrobiłem? Aha, dobra, najpierw
Bonnie.
Mono Pashkame?
przeprosić.
Nebni.
Później poplotkujemy.
Z.
Wanida.
Queen.
Bernabagab.
Tup, tup.
Se.
Uh.
Shabaza Salazi.
Ach, te relacje z ludźmi. Miriam i James flirtują ze sobą. Okej, a no tak, bo chyba plotkowałem z nią. To jeszcze raz, może dowiemy się czegoś ciekawego.
Thirteen.
<laughs>
Zahipnotyzujmy ją jeszcze raz. Czy teraz da się wypić?
Wixel.
Mm, dała się. Eee, pragnienie. Spokojone.
Glart. Uh-huh.
Smakowita pożywka. A czemu spada?
Mm.
Nie, już nie spada.
Benite.
I już nie da się z niej pić. Dobra, przepędź listą, już mi nie jesteś potrzebna.
Oh.
<laughs>
Gibsy Tonk.
Kanashinda.
Spadaj. Tam się nie idzie.
Da.
Ohoho. No przepędź, wyproś.
Hardik Gaza Lavana. Guska, Chizamib,
Ma, Dani.
Spadaj. Ha, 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 dlaczego się wyjrzyj przez okno. Stoisz jak psychopata przy oknie. Energia. Energia? A nie, spada też. Spada też. Ćwiczysz, mam nadzieję. Ty, jakie oglądaj telewizję? Jakie tele... O, Harry Potter poleciał. Aha, my chcieliśmy ulepszyć pięć obiektów. No to teraz mamy jakby na to czas. Zamień. No, coś tam nie będziemy nic zamieniać. Ulepszaj. To nie wiem po co, ale tego się nie da sprzedać. A zresztą chyba wiecie. Nie da się tego, znaczy da się sprzedać, ale za nic, więc lepiej nie sprzedawać. Włącz. Nie ma nic takiego, co by można było z lampami zrobić. Nie mam zmywarki. O. Energia nam pada, a jest czwartek. Poprawić umiejętność majsterkowania. Majsterkujemy przy telewizorze. Spoko. Co to nam za wampirki latają? Może dlatego, że jesteśmy dwa razy lepsi od innych i dwa razy szybciej wykonujemy pewne czynności. I nie wszystkie. Pamiętajcie, niektóre dwa razy dłużej. If you know what I mean, oczywiście. Jesteś zmęczony. Spowolnienie.
To chyba czas lepsze łóżko kupić, tak myślę. Bo w tym trochę wolno. A to najpierw wstaniemy, przecież nie będziemy sprzedawać łóżka jak śpimy, bo się nie da. Mamy tysiaka. Czas zainwestować w lepsze łóżko. Nie wiem, czy najlepsze kupimy, czy, da, czy damy za tego tysiaczka kupić. No ale przydałoby się właśnie, im lepsze, tym szybciej się chyba wyśpimy. I więcej dnia mamy dla siebie. Wygodnicki. No, jak jeszcze, jeszcze sprzedamy to łóżeczko, to może coś ciekawego jeszcze się pojawi w ofercie. Może stówkę dostanę za to łóżko. O, muszę naprawić stereomiksy jakieś. Gdzie ja to mam? Aha, to w wyposażeniu rodziny jest. Tak jak będziemy kupować łóżko, o ile nie zapomnę. Kolekcja. Nie mam żadnych kolekcji. Po co mi kolekcja? Zrób zdjęcie. Hmm. Właśnie płatny urlop. To będzie niepłatny urlop brał. Tylko płatny. Co za zombiak. Okej. Czyli mamy twardy, mocny sen. To dobrze. Chociaż dobrze, że w grze. Bo ja ostatnio spać nie mogę. O kurde, do pracy, no nie. Gdzie mam pocztę? Zapłacie. Znowu rachunki przyszły. A może jak pora po toalety dla dzieci, a niech srają dobrze. Jeżeli poflirtujemy z tym. Nie z gazeciarzem, tylko z panią od łóżka mieliśmy kupić, żebym nie zapomniał. sto osiemdziesiąt, no to... No to troszeczkę więcej niż myślałem. Energia cztery, trzy, dwa, pięć, trzy. Aha, jeszcze tu wystrój. pięć, trzy, tu cztery, dwa. A, a pojedyncze cztery, trzy, dwa, pięć, trzy, dwa. O, pięć, trzy, dwa, cztery. Chyba sobie łóżko kołysanka. Bo wcześniej mieliśmy to. Energia cztery. Dobra.
Energia dziesięć. Nie stać nas na nie, bo kosztuje aż trzy i pół tysiąca. Energia dziesięć. Przydałoby się, przydałoby się, naprawdę. Energia cztery. No nie będziemy takiego, co nam tylko cztery T dodaje. Dawaj. To było to. Energia pięć, złagodzenie stresu trzy. Jeszcze czekajcie. Aha, no dobra, no to tylko o jeden ten się. osiemset pięćdziesiąt, a to następnie trzysta kosztowało. Dobra. Niewielka to różnica, ale zawsze, zawsze jest jakaś różnica. Lodówka, chyba to nam nic nie da. Jak już kupujemy, to może kupimy i coś do kibelka. Prysznice. Simpointy. Chętnie bym je zhakował. Tylko nie wiem jak. Nie dlatego, że nie wiem, że chcę jakoś sobie nagle wszystko kupić czy tak dalej, tylko po prostu no, wkurza mnie ta mikropłatność i rzeczy, które są, a nie mogę ich mieć, bo trzeba za realne pieniądze płacić. No od tego są haki, nie? Aha, właśnie, właśnie, właśnie. Mieliśmy naprawić. Sprzedaj wszystko. O, jakbyśmy to sprzedali. U. Utrata ziomala. Napraw. Aha, możemy tylko naprawić, tak? A nie, no przecież, przecież nie działa, to co możemy innego z tym zrobić? Zbyt wiele... Aha, dobra, zbyt wiele gazet mamy. Tanio. O, możemy. Możemy korzystać. Pragnienie. Ciężko pracuj, może wyluzujemy, to może się napije czegoś w pracy. Nie, ale nadal rośnie nam aktywność, okazję, szczęście życiowe. Zastanawiam się. Yy, spostrzegawczy, nie. Gdzie to było? Tania jadłodajnia. Czy on będzie jadł podczas, podczas pracy? To by się przydało, bo chyba nie je. Chyba nie je. Nie wiem, mo-, mo-, może o godzinie piętnastej zje. Taka pora obiadowa jest, do której pracujemy do szesnastej. To wątpię. Co to jest? Zdobyć awans. Dobra, dzisiaj pracujemy ciężko. Trudno. Pracujemy ciężko, nie ma. Nie ma bata. O, będzie awans, na pewno będzie awans, musi być. I po przyjściu do domu. Po przyjściu do domu sok plazmowo-pomarańczowy. I dwa marzenia w jednym. trzysta plus tysiąc. O! To będzie coś.
A, z birem jesteśmy. Pieprzaj to. I... Aha, ćwiczenia wytrzymałościowe, dobra. Ćwicz. Wytrzymałość. Okej. Myślałem, że będziemy musieli biegać. Ale... Nie, nie, nie wszystko dobre, tempo może utrzymamy. A, i poszło nam marzenie o... I śmierdzisz już. A godziny pracy nam się nie zmieniły czasem? Nie, te same są. To dobrze. Akrobacja na miotle. Okej. Choji, Choji. Choji był w Naruto. Jeżeli sprzedamy wieszak. Okej. Super. Sprzedajność. Zakupy, pracuj. Jak się robi akrobację miotłą? Nie mam pojęcia. Eee, twój sim chce dostać się na arenę gam... Aha, dobra, to jakaś arena jest nam potrzebna. Czy taka arena istnieje tutaj? Co to, co to? Bok. Co to jest? Wewnątrz. A, wszystko jedno. Gościu, ty przestań ćwiczyć, bo się spocisz, będziesz śmier- już śmierdzisz. Umyj się, higieną weź. Eee, tak. Co ty chcesz? Ulepsz głośniki, pewnie. Eee, aha, dobra, to na razie trybu sprzedawcy nie weźmiemy. Co to jest? Przejedzony. Zimny prysznic. Otrzymać podwyżkę. Podwyżka, dobra rzecz. Da się zadzwonić do szefa o podwyżkę. Mamy telefon, ok. Przeprowadź się, porzuć pracę, zadzwoń do Sima. Zaproś, zaproś, zaproś. Nie, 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 nie. Nie ma chyba nic takiego. Chyba że znowu coś przegapiłem, bo ślepy jestem. To wtedy tak. Trenować kogoś. czterysta, siedemset pięćdziesiąt, tysiąc.
Dobra, weźmiemy sobie tak. Bo to jest więcej punktowane. Bardziej punktowane, w sumie poprawnie gramatycznie. Dlatego to będzie lepiej wziąć. Wziąć. Wziąć, wziąć. What the fuck? Master of Grammaticus. Ulepsz to w końcu. Może ci dopłaci ekstra. Mhm. Niezniszczalne obiekty. Sims Legot. Zrobimy niezniszczalny kibel? Nie, telewizję. A, bo ty spać chciałeś. Dawaj. Czemu nie chcesz? O, masz tutaj wszystko. To by było zło. Wartość parceli dziesięć kafla. Zwrócimy stereło. Na razie nie majsterkuj. Co ty, gościu? Gościu, nie ma tak. I lecimy spać. Po oddaniu. Lo, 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 zarobiliśmy. Ile, ile? Nie widziałem, nie widziałem. Jest trochę pieniędzy. O, może teraz słyszycie wiertarkę. Nie, teraz to ja. Pragnienie. Wkurza mnie to. O. A wy co tu robi? Myślałem, że drzwi im sprzedali. Bill. Oni tu mieszkają, czy co? Dobra, może mają jakichś facetów. Co tam? A to co to za rodzina? O, sok wypić chcemy. To jest nasze codzienne marzenie. Sok plazmowy zjemy. No kurde, gościu, przestań mi remont robić, jak ja nagrywam. Dobra, to może na tym sobie zakończymy ten oto odcinek. Już nie będziecie znowu oglądać, jak śpię. Tum, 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 tum. Chore rzeczy się dzieją. Uuu, wyglądasz słodko, jak śpisz. Ciekawe, ale on wygląda, jakby miał tu od duszenia jakieś ślady. Na parceli jest zbyt wiele gazet. Dobra, już dzień nastał, zaraz do roboty nas wezwą. Ale nie, bo my kończymy odcinek. <laughs> Łahahaha, takie cheaty.
Tylko nie koniec odcinka! Fusra subscribe! Mój ziom.